No, a teraz ten nowy zestaw za trzydzieści dziewięć złotych. O!
Mamy tutaj...
I co, zły jest?
Jak jest?
Zły? No pewnie, że nie jest zły.
Nie, no jasne, że nie.
Piękny, patrzcie. Przeciwtalerz, jaki piękny, nowiutki.
Przeciwtalerz, to co nam się złamała, taka śmieszna gwiazdka.
Dokładnie ta gwiazdka, to co nam się pogruchotało na kawałki.
Tutaj mamy podkładkę jakąś.
Podkładkę. Tu jest ta blaszka ze ślizgami.
Blaszka. To wygląda jak szesnaście?
szesnaście, tak, tak, szesnaście milimetrów, tak, tak, bo to jest specjalne szesnaście, bo jest szesnaście i trzynaście, ale myśmy ostatnio zamówili części na trzynaście milimetrów, a wał masz szesnaście, więc trochę tam schrzaniliśmy.
szesnaście? Dobra. Aha. No, tak, no. I mamy.
I mamy roleczki nowe.
I mamy te roleczki i, i cały w ogóle wariator tutaj. A rolki y, ile ważą?
No, pokaż roleczki. A rolki są, wiesz co, nie mam pojęcia, bo nie było w opisie aukcji, tak.
Nie sprawdzałeś? No to już sprawdzam.
<laughs> Dobra, to idź po wagę.
Sekunda. Osiem. O, to ciężkie.
O kurde, osiem gramów.
osiem gramów? To dużo.
O rany. Ale żeś dowaliła rolki.
No niecałe osiem.
piętnaście, no tak, czyli siedem i pół.
siedem i pół pewnie będą ważyć.
siedem i pół grama. O rany, jakie ciężkie rolki.